Sezon rajdowych Mistrzostw Świata W R C dwa tysiące dwadzieścia pięć oficjalnie rozpoczęto podczas uroczystej gali przed Casino de Monte Carlo w niedzielny wieczór. Przedstawiono fabryczne zespoły oraz ich reprezentantów. Ceremonię inauguracji legendarnego rajdu Monte Carlo uświetnili także najważniejsi przedstawiciele F I A, organizatorów oraz partnerów. To wyjątkowe otwarcie zapowiada pełen emocji rajd, który wystartuje w czwartek na wieczornych i nocnych odcinkach w Alpach francuskich. Pierwszą okazją do sprawdzenia się w sezonie był odcinek testowy. Jako pierwsi na trasę w czwartek i piątek będą wyjeżdżać Thierry Neuville i Martin Wydaeghe. Belgijska załoga po raz pierwszy w karierze prezentuje numer startowy jeden na swoim samochodzie. Obrońcy tytułu podkreślają, że posiadanie numeru jeden nie czyni sezonu łatwiejszym. Kalle Rovanperä i Jonne Halttunen wracają w tym roku do pełnego programu startów. Na odcinku testowym mierzyli się już z dość zabłoconą trasą. Fin zaznaczył, że jego dalsza pozycja startowa na czwartkowe i piątkowe O S-y będzie dużym utrudnieniem. Sébastien Ogier i Vincent Landais to jedni z głównych faworytów do zwycięstwa. Ośmiokrotny mistrz świata staje przed szansą wygrania domowego rajdu po raz dziesiąty. Zapowiada, że będzie to trudny weekend. Z drobnymi problemami technicznymi podczas pierwszego przejazdu odcinka testowego mierzyli się reprezentanci zespołu M-Sport Ford, Gregoire Munster i Louis Luca.